Ten film został nagrany o godzinie 15 6 czerwca 2023 roku. Dotyczy on dynamicznie zmieniających się wydarzeń. Dziś świat obiegły te obrazki. Tama na Dnieprze w Nowej Kachowce została przerwana. Co to oznacza dla ludności cywilnej? Co z zaporoską elektrownią jądrową? Jak wpłynie to na działania wojenne? Na te i inne pytania odpowie Tadeusz Iwański, ekspert OSW.
Kijów poinformował, że w nocy doszło do zniszczenia tamy na zbiorniku kachowskim, położonym przy Kachowskiej elektrowni wodnej, a tak samo przy, co prawdopodobnie nawet ważniejsze, przy Zaporoskiej elektrowni jądrowej, tworząc gigantyczną wyrwę w tamie, bardzo szeroką, i tym samym doszło do niekontrolowanego spadu wody wzdłuż Dniepru, co powoduje zalanie terenów i na lewym, i na prawym brzegu. Dla ludności cywilnej to oznacza, że ryzyko podtopienia bardzo poważne. Zresztą już są informacje o tym, że ileś, kilkanaście miejscowości zostało podtopionych. Już widać materiały wideo pokazujące, jak wraz z tą falą powodziową są przez nią niesione fragmenty infrastruktury, domy, widać dachy nad wodą, więc rząd ukraiński dosyć szybko zdecydował o konieczności ewakuacji ludności miejscowej. Zostały podstawione pociągi do Chersonia. Jest kwestia wody pitnej dla ludności, dlatego że no, Dniepr niósł wodę na południe kraju. I w przypadku tak niekontrolowanego spadu wody no jest gigantyczny problem z dostarczaniem wody pitnej. To jest problem humanitarny wręcz. To kluczowa sprawa tutaj to jest kwestia Zaporoskiej elektrowni jądrowej, która jest już od wielu miesięcy, od ponad roku jest okupowana przez Rosjan. To jest największa elektrownia jądrowa w Europie. Ona jest wyłączona, ona jest w stanie tak zwanego zimnego zamknięcia i to oznacza, że bloki nie wytwarzają energii elektrycznej. Ona w związku z tym nie oddaje energii do systemu ukraińskiego. Natomiast no, wyłączenie reaktorów nigdy nie następuje w ten sposób, że one są jakby na amen wyłączone. Więc potrzebne są systemy chłodzące i tutaj problem potencjalnie polega na tym, że do chłodzenia systemów potrzebny jest zbiornik, stabilny zbiornik wodny. I tutaj są uspokajające komunikaty ze strony ukraińskiego operatora Energoatomu, mówiący o tym, że te systemy zabezpieczające są chłodzone dzięki mniejszemu zbiornikowi, który jest autonomiczny od zbiornika kachowskiego, z którego właśnie wskutek zniszczenia tamy woda spada w sposób niekontrolowany na południe. Więc no tutaj jak na razie mamy uspokajające komunikaty, natomiast no zobaczymy, co sytuacja przyniesie w najbliższych dniach. No władze ukraińskie w sposób jednoznaczny potępiły działania Rosji, wskazały, że był to akt terrorystyczny, zbrodnia wojenna. Zaapelowały o potępienie działań rosyjskich, zaapelowały o pociągnięcie Rosji do odpowiedzialności, zaapelowały o nałożenie sankcji. Myślę, że można spokojnie oczekiwać tego, że będą coraz silniejsze komunikaty, apele mówiące o tym, że trzeba nałożyć sankcje na rosyjski sektor jądrowy, właśnie z powodu tego zagrożenia. Więc tutaj nie ma żadnych odcieni szarości. Wina jest po stronie rosyjskiej. No, kontekst wojenny jest taki, że od kilku dni, od tygodnia mamy coraz więcej informacji mówiących o tym, że na różnych odcinkach frontu, nie tylko na południowym, ale też na wschodnim doszło do intensyfikacji, że Ukraińcy intensyfikują działania. No, wielkie pytanie, czy to już jest ta kontrofensywa, czy nie, jak ta kontrofensywa miałaby wyglądać. Tutaj wolałbym to zostawić dla ekspertów zajmujących się czysto problematyką militarną. Natomiast ewidentnie intensyfikacja na froncie jest niewątpliwa, także na południu, w obwodzie donieckim i w obwodzie zaporowskim, więc no jakby to pozwala nam myśleć, że takie rzeczy nie dzieją się bez przyczyny, tak, że akurat timing, jeśli chodzi o zniszczenie tamy, wpisuje się w te działania ofensywne. W związku z tym no, jakby skutki tego są takie, że rozlana woda, która wystąpi z brzegów Dniepra i będzie podtapiać okoliczne tereny, no stworzy gigantyczne jezioro, które potem przemieni się w błoto, co bardzo utrudni działania wojenne. Częściowo zniszczy prawdopodobnie te umocnienia, które Rosjanie budowali przez ostatnie miesiące, ale także zniszczy te przyczółki, które Ukraińcy budowali, szykując się do kontrofensywy. W związku z tym to, co wiemy na pewno, to to, że ten teren, po którym te wojska miałyby się poruszać, czy jedne, czy drugie, będzie trudniejszy. No i tutaj jest ta opinia mówiąca o tym, że mogły to być działania rosyjskie, które miałyby utrudnić wojskom ukraińskim posuwanie się na południe w kierunku Krymu, który jest dla Dla Rosjan kluczowy, podobnie jak i korytarz lądowy łączący Krym z Rosją drogą lądową.
To na dzisiaj wszystko. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne odcinki już wkrótce.